Witam serdecznie. Nie, no to takie powitanie to jest do dupy. Ale dobra. Cześć wszystkim. O, to już lepiej. No czołem to nie, bo to oglądam ostatnio tego, jak on tam ma. Dawaj, dawaj, dawaj. Się pierdolisz tym autobusem z pogotowia technicznego. <clears throat> Oglądam historię realną, to on tam czołem, nie? A oni tak nie zawsze reagują na to. Ale znam tam, fajne takie w sumie jest, bo to coś innego, nie? A nie te witam serdecznie, kurwa, aż się srać chce od tego. Dobra, na szybkości taki przegląd, ale czy to mi w ogóle działa ten telefon jakoś? Się coś tu pierdoli, chyba za dużo ma na głowie, tak jak u ludzi. <clears throat> Po prawej Ewomet, ten biały budynek, nie ten czerwony, czy kiedyś był pomarańczowy, wydawało mi się, a teraz taki ściemniał, czy co? Dobra. Kierunek. I od razu się tu wbijam na środkowy. Dobrze to robię? Dobrze. No, w sumie to ktoś mi tam napisał kiedyś, że tam gdzieś patrzył sobie też, jak się jeździ po Szczecinie, w sensie pewnie ulicę, nie tam mój styl jazdy, nie? Pokój, pokój, pokój było na billboardzie, jest po prawej, nie widać? Chyba już nie. Medjugorje. Ale tam mieliście, jak był ten pomarańczowy i ten po prawej Ewomet, to jak ktoś chce do lekarza na przykład się dostać, ma tam ubezpieczenie albo nie ma, to powiem wam, że zajebisty, odsłonię mikrofon trochę, o, zajebisty, co to jest, jak to się nazywa? No, przychodnia zajebista, bo naprawdę wiecie co, byłem tam z trzech okulista, kardiolog, coś tam po covidzie, kardiolog, nie, bo chciałem zobaczyć, czy to jest okej, niby jest okej, ale właśnie to naprawdę zajebiście podchodzą do pacjenta. Po lewej mamy punkt poboru opłat. Żółte kamizelki. O, pas komuś odpadł. <clears throat> No i tu mierzą te prędkości pan z panią. W sumie powiem wam tak. Ogólnie to się mówi, kurwa, mierzą, srata, tata, nie? Ale jakby tej policji nie było, nie mierzyliby prędkości, to każdy by zapierdalał ile wejdzie. A teraz samochody mają po 100 koni, to już jest normal, nie? To każdy, no te małe gówna, no to mają po, te małe gówna już mają po 80, taka Toyota Yaris na przykład. 80 na przykład dwa konie, nie? Tylko nie wiem, czy z czterech. O, tutaj też się coś dzieje, patrzcie.
Ale sprzęt jakiś, coś ty było tam. Taka Toyota Yaris ma 80 na przykład koni, nie? Tylko chyba w 4 cylindrach już. I ta moc już jest taka, że naprawdę samochody nie jeżdżą, tylko zapierdalają. Przyspieszenia są już takie kosmiczne. Fajny samochód Poczty Polskiej, zobaczcie, elektryczny, jeszcze z taką nadstawką. No z tego to by był idealny kamper. Ja pierdzielę, już widziałem go parę razy, ale za każdym razem robi wrażenie na mnie. Mamy wały Chrobrego. Oczywiście ten temat jeszcze z tym mierzeniem prędkości. No trzeba mierzyć tą prędkość. No rozpieprzyłyby się, wiecie, no dzieciaki, nie dzieciaki. Przecież kiedyś jak się jeździło na wariata, to często jakieś Audi A8 gdzieś tam na policę tata dał czy zabrał ojcu i się rozpierdolił, delikatnie mówiąc. I to tak konkretnie, nie? <clears throat> Na pół czy coś. Już tutaj na wałach też jakiś złodziej samochodów kiedyś Opoler rozwalił Mercedesa, no to na dwie części. A Poler to jest ten, co statki cumują. Tam już nie ma żartów, bo to już jest takie mocne, że proszę Państwa, no to już musi wytrzymać, nie? Naciski. I jak tą linę się zakłada cumowniczą, to jest pokazane, żeby trzymać ją tak, wiecie, z zewnątrz, a nie wewnątrz, bo jak palce wam zostaną, no to zmiażdży. Może nawet obetnie to chyba nie, ale zmiażdży na pewno. Dobra. Przymknę trochę okno, ale nawiew dam, bo w jednym samochodzie nie ma klimy. W sumie by się przydała, no. Ale tu jak na przykład ktoś, chciałem powiedzieć, zdaje egzamin na motocykl, to jest prawo jazdy. Właśnie, jak jest na motocykl? A? Co? Nie wiem. Zapomniałem. W ogóle to dają te jak na przykład ktoś ma prawo jazdy zwykłe, no to już, jak to się mówi, obligatoryjnie dostaje na motocykl, od razu wbijają mu na 125 maksymalnie, nie? No kiedyś było 50, to było bez niczego, a teraz 125, no to na prawo jazdy jeździmy. Dobrze mówię, bo mogę się mylić też oczywiście. No i ta 125 coś tam już jedzie, nie? Bo te 50 to kurwa, to jest porażka w ogóle. Kupiłem taką w Kołobrzegu. Przerobioną na 70 się okazało, no ale to chyba od razu mi mówił. No to jechało, tylko coś tam popierdolili, przytarło się. Musiałem kupić komplet, no to już na 50 wtedy kupiłem, bo było taniej. <clears throat> No i sprzedałem, no ale też się trochę pojeździło, nie powiem. Tylko że to brzęczy, to nie jedzie, to brzęczy.
Nie. No właśnie, to jest Toyota Yaris, co rozmawialiśmy, co mówiłem o tych cylindrach, nie? I o tej mocy. O. Co to, karetka po lewej, z tyłu, teraz z przodu. Karetka? No tak się mówi, karetka, nie? A to ambulans, dobra. Tutaj wypada dać lewy pas. Ale ładne Volvo chyba jedzie z tyłu. Jaki kolor, ja pierdzielę. No ale gdzie ono jedzie? Na środkowy dało? Aha, bo jest czerwony, dobra. Się patrzy lusterka. O, tutaj patrzcie po lewej. Ja pierdzielę, jaki kolor. Nie wiem, czy to malowany. Nie, no to jest nowa XC90. Nowy, ale jaki kolor? Co to jest? Jakiś złoty? Ja pierdolę. No to na pewno telefon tego nie odda. On się tu trochę zmienia. I tu mamy 40, ale to tylko obowiązuje w jakichś tam godzinach. 20 do 6 rano. To teraz można jechać 70. No. Gdzie te Volvo? Już nie widać. Zapierdala. Dobra, jedziemy. No przyjemnie, przyjemnie. Tutaj starą kijanką zapierdala dziewczyna z Goleniowa. Albo z okolic, albo ze Szczecina, bo przecież teraz nie trzeba tablic zmieniać, to też trzeba odejść od tych stereotypów takich. Tak samo jak 220, każdy mówi napięcie. A mamy 230, a często 240 podbijane przez te solary. Teraz każdy chce mieć solary, ale żeby to oddać, to musi napięcie zwiększyć, żeby to wpompować do sieci. A jak tak ma czterech koło siebie, to te napięcia niedługo będą po 300 V. Oczywiście nie będą, bo sprzęt jest tak zrobiony, że wyłącza te pompowanie do sieci, albo całkowicie wyłącza, już nie wiem. Wtedy ciągniemy i tak z sieci. No, ale oczywiście Polak, nie, no to wiadomo, że jest nie z pierwszej łapanki. To sobie zrobi podbicie tego, nie? I ten jeden zrobi drugi i zaraz, wiecie, sprzęty się pojarają albo coś tam, nie? Także kiedyś to było fajne, pompować to wszystko do sieci i na przykład w zimę odbierać to 80%, a teraz no to już nie jest tak fajnie, no. 8 minut nagrania. Ale no coś w tym słońcu jest, słuchajcie. Hiszpania, tam gdzie jest, wiecie, słońca trochę.
To tam ludzie żyją, to ta energia, no tam tylko trzeba zadbać o jakieś okulary, nie, na oczy. O, jedzie chuj poniżej 50, kurwa, baran lewym pasem, niedojebany umysłowo. Po chuj on jedzie tym lewym pasem, kurwa, ma trzy pasy, to po chuj jedzie tym lewym. Chuj, niech zrobią 500, 1000 zł za to i kurwa takie barany, o, zmienił na środkowy w końcu. Dobra. I tutaj loteria. Będą stali czy nie będą stali? Znaczy mogą sobie stać. Ja jadę 50, mam OC, przegląd jest, prawo jazdy jest. Poszukiwany nie jestem. Dobra. I tu stoją czasami po prawej, ale to raz stoją, raz nie stoją, to tak ciężko powiedzieć. No jak jest deszcz, to nie stoją, bo to wiadomo, nie? No nie stoją. Zresztą jak ktoś ma coś nie tak, no to tu od razu może w prawo skręcić. No chyba że będzie zapierdalał, że już ma na lizaku. No to tak, nie? Tu i może zawinąć tam rogala do miasta. Pod spodem. Tam trochę takie pojebane, jak ktoś nie zna, to może się tam pogubić trochę. Bo to nie jest takie typowe. No może nawigacja to pewnie tam pokazuje, nie? No dobra, to by było tak. Szczecin fajnie wygląda, jak jest słonecznie. Następna ta poczta zielona, w sensie tablice zielone. Szczecin bardzo ładnie wygląda, jak jest ciepło, słonecznie. No jak pada szaroburo i ponuro, to nie jest za sympatycznie, no ale też nie jest najgorzej. Gdzieś ktoś nieraz mieszka na jakimś wygwiezdowiu, no to tam nie ma co robić, nie? No tutaj gdzieś jeszcze sobie pójdzie, no. Także lepiej w jakiejś takiej miejscowości mieszkać większej. Dobra, lewy, znaczy lewy, no lewy pas i tyle. Dobra, na razie pozdrawiam, miłego.